Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z gry League of Legends.
Witaj w Summoner's Rift.
I dzisiaj pogramy sobie postacią Kha'Zix, łowca pustki. I będzie to odcinek z cyklu, z serii LOL for Fun. To znaczy pogram sobie na dżungli, bez żadnych opisów postaci, bez niczego, po prostu gramy i będę to komentował. Zobaczymy, jak mi pójdzie Kha'Zixem.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Bardzo fajna postać, bardzo przyjemnie mi się nią grało, ze sporym DPS-em. I pójdziemy na razie topem. Ok. Zobaczymy, kto zrobi pierwszą krew. Gonimy gościa. Trochę się schowam.
Pojawiły się stwory.
Dobra, jest dwóch gości. Będą coś próbować. Jestem w środku. Muszę uciekać. Niedobrze. Okej. Wracam się do wieżyczki. No chodźcie, chodźcie, cwaniaki. Kto podejdzie? Dobra. Trochę mało życia mam, ale to nic. Na razie krzaczkami lecimy. Poczekamy, zobaczymy, co się będzie działo. Tu mamy gościa.
Pierwsza krew.
I niestety rozwaliło mnie.
Przeciwnik pokonany.
Słaby początek, ale gwarantuję wam, że koniec będzie bardzo dobry. Okej, dobra, pićku kupimy. I lecimy jeszcze raz. Znowu lecimy górą. Okej. Sam początek standardowo. Małe farmienie, żeby rozwinąć postać. Pewnie, że gotowy do zasadzki. Zobaczymy, co się dzieje na środku. Pewnie, że inny. Okej.
No i dobra. Mamy gościa.
Udało ci się zabić wroga.
I pierwszy kill. Tutaj trochę minionków.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
I wracamy się. Dobra, od tyłu zajdziemy gości. Nie spodziewają się. Okej. Jest ich dwóch. No i dobra. Gościu daleko się wypuścił. Gonimy go. Będzie kill. Szpitala. Dobra. Jest jeszcze trzecia osoba tutaj na górze, na topie.
Przeciwnik pokonany.
Więc nie wiem, czy będziemy ryzykować teraz aktualnie atak. W trójkę się zebrali. No i dobra. Małe farmionko. I lecimy dalej. Dobra. Na razie minionki spokojnie. Last hitujemy. Gdzie reszta gości? Powoli się przesuwamy do góry. Pewnie czekają przy swojej wieżyczce. Okej. Nie mogę iść za bardzo do przodu, bo zaraz mnie rozwali wieżyczka.
Sojusznik pokonany.
Jaki wynik? 4 do 3. Na razie prowadzimy. Okej, spróbujemy lekko naszarpnąć wieżyczkę. Dobra. Nawalamy gościa. Pięknie. Okej. Udam, że uciekam. Kurczę, jeszcze jeden. No ale dobra. Chętnie bym go zdjął. Dam radę? Dam radę. A, prawie.
Udało ci się zabić wroga.
No ale kill był.
Dobra, żeby mnie nie zdjęli, mnie zdejmą.
Zostałeś pokonany.
No i niestety, drugi kill. A dobra, szybkie zakupki. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pićku i lecimy. Okej.
Sojusznik pokonany.
Kumpel padł. Na razie porówno jest 5 do 5. <clears throat> Wracamy się z powrotem. Okej.
Przeciwnik pokonany.
Ciach. Dobra, będzie kill.
Udało ci się zabić wroga.
Jest trzeci. Dobra, gonimy gościa. Jest git. Elegancko. Zaraz będzie mój.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, trzeba uciec.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Cholera. Trochę za daleko się wypuściłem. Dobra, coś możemy kupić. Dobra, na razie tak na szybkiego. Okej. Trzeba poczekać.
Koniec serii.
I lecimy do góry. <clears throat> Z powrotem. No. Szkoda, że szybciej się nie można poruszać. Zobaczymy, co się dzieje na środku.
Seryjny zabójca.
<laughs> Dobra. Tu mamy gościa. Dobra. Chwilę sobie tutaj pobiegamy. Ich jest dwóch, ja jestem jeden. Dobra, jest druga postać jeszcze. Dobra, gonimy.
Okej. Tego chętnie bym dorwał. Kurde, blisko jest wieżyczki. Chyba nic z tego nie wyjdzie.
Przeciwnik pokonany.
No i dobrze. Wynik 11 do 6. Na razie bardzo fajnie.
Udało ci się zabić wroga.
Ups. No i mamy kill. Tak z doskoku. Ale wieżyczka ładnie mnie pociągnęła. Okej. Wracamy się z powrotem na top. Na razie 5 do 3. Jeszcze będzie dużo killi. Okej. I lecimy.
Udało ci się zabić wroga.
No. I jeszcze jeden. Dobra, zaraz się wystrzela i go skończymy.
Seryjny zabójca.
I pięknie. 7 do 3. Elegancko. Powoli się rozkręca. Początek był średni, ale teraz już będzie tylko lepiej. Ciach. Kha'Zix potrzebuje chwili, żeby się rozkręcić. Jak podniesie DPS, to wtedy całkiem nieźle mu idzie.
Sojusznik pokonany.
Ups. I chyba będzie...
Pustoszenie.
Ach, dałem radę rozwalić, ale jeszcze w ostatniej chwili gościu mnie pociągnął.
Koniec serii. Pustoszenie.
Okej. Coś jeszcze można kupić? To można kupić. I pićka. Dobra. 16 do 8. 8 killi, 4 razy mnie zabili. Jak mi się rymnęło. Lecimy do góry. Dobra. No już, już biegnę.
Gotowy do zasadzki.
Pewnie. Jestem już na miejscu. Git. Tu na środku działają ostro, ale tutaj w tych wskoczę. Czekam trochę
Koniec serii.
i od tyłu ich zajdę.
Proszę bardzo. No tego. Wycofują się goście. Dobra. Jeszcze trochę mi brakuje,
Przeciwnik pokonany.
żebym wymiatał, jeżeli chodzi o rozwinięcie w tym momencie tej postaci. Ale za chwilę zobaczycie, będzie git.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, jest kill. Ale przypłaciłem to dużą stratą.
Sojusznik pokonany.
Ups. Dobra.
Zostałeś pokonany.
No i niestety, z dwóch stron mnie zaszli. Dobra. Już prawie jestem dobry. Okej. Niedługo zaraz się odwróci sytuacja. Już dużo razy nie zginę. Bodajże raz albo tylko dwa razy. A killi będzie ponad 20. Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Śmigamy dalej. Co tu się dzieje? Dobra. Jesteśmy na miejscu.
Ten świat jest przepyszny.
Pięknie. Zaraz go będę miał. No. Ale spierdzielamy.
Gotowy na krwawe żniwa.
Dobra, spróbujemy od tej strony. Tu jest wieżyczka. Dobra. Udam, że uciekam.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Okej. Przyciągnąłem trochę gości. No i git. I wjeżdżamy. I pięknie.
Udało ci się zabić wroga.
Jest kill. Dobra.
Koniec serii.
Idziemy zrobić wieżyczkę.
Sojusznik pokonany.
Dobra. Jeszcze nie taki DPS, jakbym chciał, ale już jest ok. Dobra. Teraz dwójkę wieżyczkę zrobimy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
I następna będzie wieża.
Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
My też straciliśmy jedną. Ale my też. Stracona, zyskana, elegancko.
Dobra. 10 do 5. Jest ok.
Sojusznik pokonany.
21 do 14. Dobra, lecimy na następną wieżę. No i dobra. Dawaj. Gościu, zrobimy szybciutko wieżyczkę.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, trzeba było się wycofać, bo się skończyły minionki. Dobra, ciach. Dobra, mamy jakiegoś przeciwnika. Dwóch przeciwników nawet. Okej. Musimy się lekko wycofać. Damy radę. Zobaczymy. Słabo jest. Okej. Tu mamy kolegę. No i fajnie. O, i o to chodziło.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Elegancko. I jestem na hita. Zaraz mnie dorwą. Ale za to zdobyłem killa. Dobra, jest tutaj nasza wieżyczka. Pomożemy. Pomożemy. Ciach.
Seryjny zabójca.
No i pięknie. Zdobyłem kill i mnie rozwalili.
Koniec serii. Dwa trupy na koncie wroga.
Dobra. Okej.
Trzy trupy na koncie wroga.
Ładnie pojechali. Ale teraz już będzie tylko z górki. Dobra, jeszcze 8 sekund. Chwila, moment.
Sojusznik pokonany. Wróg sieje spustoszenie.
I do przodu. 24 do 19. Okej. Powoli nas doganiają, ale nie bójcie się. Damy radę.
No i pięknie. I będzie kill.
Koniec serii.
Mamy kill. Lecimy za gościem. Damy radę?
Dwa trupy.
I następny kill. Elegancko. W tym momencie już mi się podoba mniej więcej, jak jest rozwinięta postać.
Egzekucja.
Cofnę się na chwilę. Okej. Zregenerowałem życie. I biegniemy. Gdzie teraz? Na środek. Okej, to ostrz. Tu w opałach kolega. Okej. Dobra, dobra. Na tego wejdę. Pięknie, jest kill.
Sojusznik pokonany.
I tego Johnny'ego ścigniemy.
Seryjny zabójca.
Ten jest cały, jest ich trzech. Okej. Trochę się cofniemy, niech podejdą tutaj pod wieżyczkę. Tu jest Johnny.
Przeciwnik pokonany.
Okej. No chodźcie, cwaniaki.
Sojusznik pokonany.
I pięknie. Gonimy tego Johnny'ego. Dobra, muszę tych rozpracować. Dam radę dwóm. Dam radę.
Koniec serii.
Ach, nie dałem rady, ale było blisko. <laughs> Było blisko. Ostatni raz zginąłem już, z tego co pamiętam. Chciałem przekozaczyć. Prawie by mi wyszło, prawie. Wiem, jest różnica między prawie a wyszło. Dobra, budki, skalkutki. Śmigamy. 5, 4, 2 i 1 i go. Przyspiecha. I lecimy midem. Na topie zrobiliśmy mniej więcej to, co trzeba było. A tutaj nabijemy sobie parę killi. Dobra. Fajny skok ma. Dobra. I pięknie.
Udało ci się zabić wroga.
Jest kill. Dobra. Robimy wieżyczkę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Okej. Lecimy teraz już po kile i do środka. No chodźcie, chodźcie. Pięknie.
Został seryjnym zabójcą.
Ale rozpierducha się zrobiła. Ja tak jak widzicie w miarę jestem twardy.
Udało ci się zabić wroga.
Proszę bardzo, dwóch naraz.
Dwa trupy.
Pięknie. Muszę się wrócić, bo jestem trochę nadszarpnięty. Jeszcze chyba 2 czy 3 kile będą.
Inny punkt widzenia.
Pewnie. Teraz pójdziemy tędy. Proszę bardzo, już widzę ofiary. Ciach. Pójdę za tym pójdę. Elegancko. I jest mój.
Spustoszenie!
Pięknie. Jeszcze teraz tego pogonimy. No. Trochę mnie zwolnił. Gdzie poleciał? W tą stronę. Dobra, tutaj mam dwóch gości.
Zniszczono twoją wieżę.
Czas na ucztę.
I mam kolegę. Git, od tyłu podejdziemy. Albo nie, albo tak. Jest ich trzech.
Nie do powstrzymania.
Pięknie, pięknie, pięknie. Jest kill.
Sojusznik pokonany.
Proszę bardzo. No.
Przeciwnik pokonany.
No, dawaj. I jest następny.
Dwa trupy.
Pięknie. 21 do 7. Elegancko. Całkiem niezły wynik. Okej, dobra. Powoli zbliżamy się do końca. Zdradzę wam to. Nasi przeciwnicy się poddali. Okej, jeżeli wam się podobało, zachęcam do oceny mojego nagrania. Zajrzyjcie na stronę facebookową. Grajcie w Lola i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Oglądajcie serię Widzowie versus Widzowie. Jest naprawdę fajna. Na razie, cześć, pa!
Zwycięstwo!